Yo. Uznałem, że sobie nagram filmik, bo się nudzę. Piwo z Kauflanda. <laughs> W sensie kupiłem sobie 4 rodzaje piwa, które mamy. Oczywiście mamy jeszcze jedno piwo w Kauflandzie, czyli Leonsteiner, ale jego nie chce mi się testować. Znaczy mogę kiedyś go przetestować, ale tam na razie uznałem, że spróbuję tego Stefan Braua. Piłem już jedno, czyli te tutaj, ale już zapomniałem, jak smakuje, więc zaraz zobaczymy. I te mamy od prawego do lewego. Hefeweiser, Lager, Schwarzbier i Pils, czyli najbardziej podstawowe piwo, jakie istnieje. Po prostu to jest najtańsze, więc no co mam powiedzieć. Testujemy. Tylko trzeba jeszcze kurde wlać do ruskich szklanek. No i co mam powiedzieć? Tutaj to jest ten cały Hefeweiser, który faktycznie wygląda jak Hefeweiser. Faktycznie jest taki mętny, co nie? Widać nawet to. I ogólnie taka jedna rzecz. Wlałem piw idealnie w taki sposób, że jak w dole wleję, wiadomo, jest piana od na początku, jak się wlewa piwo, to żeby piana była dotąd, od góry do dołu. I wtedy jak tam się oczywiście odpieni, to tam tyle będzie, ile będzie, to po prostu to wypiję, nie? Bo reszty mi się nie chce pić, mogę kiedy indziej sobie wypić. Czy powinno się po tym potwardziu. Jebać. Bo mi się podoba to, że nie pojebały mi się te, bo ja znając siebie najpewniej bym pojebał. Ale teraz zobaczyłem, że to jest jakaś dziwnie wyższa niż reszta, kurde. Chyba że ta jest taka niziutka, bo to jest oryginalna rosyjska, ruska szklanka, co nie? Tak, faktycznie, bo to są z Ikea, to jest oryginalna rosyjska szklanka z Rosji, tylko nie wiem, czy jest w ogóle cyrylica na dole. Jebać. Następny jest oczywiście lager. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to tam jest z lagerami, ale wygląda tak samo prawie, że jeśli chodzi o kolor... Nie, jest bardziej pomarańczowy niż te, bo to jest, no to jest Pils, czyli jest bardziej żółty, ten jest bardziej pomarańczowy. No i oczywiście najbardziej oczywiste, moje ulubione czarne piwo. Czyli oczywiście Stefans Brau, Schwarzbier, no i Pils po prostu. I robimy degustację. Nie wiem, najpewniej zacznę od najtańszego. Zrobię tak, od najmniej ulubionego do najbardziej ulubionego, albo coś w tym stylu. Oczywiście czarne będzie na koniec. No to lej do pół litra czy coś. No. Takie se. Jakbym miał do czegoś porównać. W sumie nie wiem, kurwa, nawet do czego. Taki gorszy, nie wiem. Gorsza perła. Już nawet Harnaś jest od tego lepszy, szczerze mówiąc, ale wciąż takie, no, może być. Następnie lager. Lagera to coś czuję, że będzie dużo lepszy. W miarę? I w miarę. Może być sobie. Smakuje na pewno lepiej niż ten Pils. Dobra, nieważne. W takim każdym razie Hefe.
Ten jest dobry. To jest naprawdę dobre, kurde. Nie spodziewałem się, że będzie aż takie ciekawe. To faktycznie bardzo ciekawie smakuje. Dobre. Kurwa. I ostatni. Chwila jeszcze, muszę chwilę odsapnąć. No kurwa, zaraz to zejdę, nie? Nie pijcie tyle piwa, kurwa. Zresztą nie piję tyle piwa. Mam lepsze trunki do tego. Jest bardziej ważne. Dobra, nie ma co przedłużać. Ulubiona szwarce. Ah, no i to jest to. Oczywiście najlepsze ze wszystkich. No i co mam powiedzieć? Pardon. Wszystkie są wpyte. Znaczy, wszystkie są wpyte. To i to jest oczywiście najlepsze, nawet nie ma co porównać, ale tu wiecie, to też są różne rodzaje piwa, każdy pije różne rzeczy, co nie? Jakbym miał wybrać, to najlepsze oczywiście jest to, później jest to, to i to. Jakby nie wiem. Pils wyszedł z kurwa chujowo, nie? Pils to jest takie najbardziej topowe piwo w sumie. Lager już no trochę lepiej, to zajebiście w miarę, a to no, to jest czarne kurwa moje ulubione. No i czy wiadomo, kozel czy książęce czarne to to nie jest, ale wciąż. Poziom wyżej, kurwa, poziom wyżej. Nie co mam powiedzieć, no to wszystko, kurwa. Następny filmik może być o... W sumie miałem plan, albo o Leonie Steinerze, albo o coli i ich podróbkach z innych marketów, nie tylko Kauflanda, bo wiadomo, są w różnych Kauflandach różne te alkohole, ale jeszcze będzie jeden test, czyli test whisky z różnych marketów, ale to jak będzie mi się naprawdę chciało wydawać pieniądze, bo kurwa wydać 40 zł w jednym markecie, a później 40 w następnym, to jest litera. Yo!